Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani, na kolejnym trójpaku. Dzisiaj mamy środę, więc zwiększamy obroty, jak to u nas było na live'ach. Dzisiaj, słuchajcie, trójpaczek na poziomie 16 powtórzeń. Inne będą ćwiczenia niż w dniu wczorajszym z sensejem Piotrem. Ja dzisiaj już, słuchajcie, kameralnie, w kimonie, w akademii, w waszej akademii. Trójpak oczywiście jest przeznaczony nie tylko dla klubowiczów, ale i dla wszystkich, którzy bardzo ciężko z nami pracowali podczas, słuchajcie, treningów live'owych, całej kwarantanny, całej pandemii. Życzę Wam powodzenia. 16 powtórzeń przed nami, razy 9 ćwiczeń, innych niż wczoraj. I zaczynamy oczywiście od krótkiej rozgrzeweczki. Biegniemy w miejscu, kolanka pracują, ręce na przemian, tak samo chodzą. Zwróć uwagę, lewe kolano, prawa ręka. Chodzimy, chodzimy, pracujemy, biegniemy do sklepu i z powrotem. Nie zapominamy o uśmiechu, o pozytywnym myśleniu, kochani. Już jest coraz, coraz lepiej. Za niedługo już, mam nadzieję, wszyscy spotkamy się tutaj na Akademii, w innych naszych stacjonarnych miejscach. Hop. Rozgrzewamy. Proste plecy. Ręce na biodra, wąsko, szeroko skaczemy. Cały czas pracujemy mięśniami brzucha, tak jak to było podczas naszych treningów. Nie zapominamy o mięśniach, o spięciach, rozluźnieniu. Nogi przód, tył. Podskoki obunóż. Mocniej do góry się wybijamy. Lewa noga do przodu, podskoki obunóż. Trzymaj cały czas za bioderka. Bioderko otwarte. Powolutku zmieniamy. I obunóż. Nogi do pajacyka. W momencie, kiedy mamy nogi szeroko, ręce pracują do góry. Hop, hop. Nogi zostają, dołóż nadgarstki. Cały czas pracujemy nogami. Tak jest. Biegniemy w miejscu. Jeszcze krążenie ramion do przodu. Jeszcze 3 razy. Raz, i dwa, i trzy. I w tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Biegniemy. Przeskakujemy. Z lewej nogi na prawą nogę.
Hop. Klaszczemy. Lewa, prawa, lewa, prawa. Pobudzamy ciało. Klaszczemy o brzuch. Bardzo dobrze. Hop. I zatrzymanie. Ok, kochani, przechodzimy krok dalej. Zaczynamy nasz trójpak. 16 powtórzeń. Pokazuję pierwsze ćwiczenie. Wracamy do ostatniego naszego trójpaczku. Wykrok, przysiad na lewej nodze, przysiad na prawej nodze. Naliczenie 16 powtórzeń. Zaczynamy. H, Ni, San, Shi, Go, Ro, Si. Schodzimy nisko. Haś, napinamy brzuch. Kyu, Dżu. Jeszcze 6. H, Ni, San, Shi, Go. I ostatni. Rok. Bardzo dobrze. Rozluźnij, rozluźnij. Rozluźniamy, rozluźniamy. Pierwsza szesnastka za nami. Brawo dla Ciebie. Jedziemy dalej. Kolejne ćwiczenie. Cały czas rozluźniaj. Ja pokazuję kolejne ćwiczenie, tylko teraz jesteś potrzebny również i Ty, żeby razem ze mną wykonać i liczyć. Rozluźniaj, pokazuję. Wstajemy stopy obok siebie, na szerokość bioder, schodzimy w dół. Raz, dwa, trzy i na cztery wybić. Pokazuję jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i wybicie do góry. Dołącz, zaczynamy drugie ćwiczenie. 16 powtórzeń. Jedziemy. Raz, dwa, trzy. Ni. Raz, dwa, trzy. San. Raz, dwa, trzy. Shi. Raz, dwa, trzy. Go. Raz, dwa, trzy. Ro. Raz, dwa, trzy. Sić. Raz, dwa, trzy. Hasz. Raz, dwa, trzy. Kyu. Raz, dwa, trzy. Dżu. Trzy. Hop. Ecz. Raz, dwa, trzy. Ni. Raz, dwa, trzy. San. Raz, dwa, trzy. Shi. Raz, dwa, trzy. Hop. Go. Raz, dwa, trzy. Ostatni rok. Raz, dwa, trzy. Wybicie. Brawo. Rozluźniamy nogi. Gratuluję, że wykonałeś drugie ćwiczenie. Zostało jeszcze 7 ćwiczeń. Ostatnie ćwiczenie na nogi. Rozluźniaj, rozluźniaj. Przeskok z lewej na prawą.
Tak jak mówiliśmy podczas treningów, w momencie, kiedy dochodzi do napięcia ciała, później musi dojść do rozluźnienia. Teraz następuje rozluźnienie. Hop, hop, uśmiech na twarzy, bez grymasów, cały czas pozytywne myślenie. Rozluźniaj, pokazuję kolejne ćwiczenie. Bioderka, stopy na szerokość bioder. Na sygnał edge. Klękam raz, dwa, dokładam drugą nogę, trzy, cztery i podnoszę się do góry. Jeszcze raz popatrz. Raz, dwa, trzy, cztery. Zaczynamy! Edge! Raz, dwa, trzy, cztery. Ni. Sam możesz liczyć razem ze mną. Trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Go! Raz, dwa, trzy, cztery. Rok. Raz, dwa, trzy, cztery. Siege. Raz, dwa, trzy, cztery. Hacz. Raz, dwa, trzy, cztery. Q. Raz, dwa, trzy, cztery. Ju. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze sześć przed tobą. Edge. Nie odpuszczaj. Ni. Cały czas wzmacniaj. Sam. Brzuch napięty. Hop, hop. Si, hop. Pięknie, bardzo dobrze. Go! Raz. Ostatni przed tobą. Rok. Raz, dwa, trzy, cztery. Bardzo dobrze. Brawo, brawo, brawo. Po łapkę przybiegamy. Przybijamy piąteczkę. Wracamy na swoje miejsca. A to jeszcze jedna piąteczka. Hop, przybiegamy, przybiegamy. Pum! Bardzo dobrze. A jeszcze jedna. Hop! Super! Raz, piona. Na odległość, bezpiecznie. Rozluźniamy, rozluźniamy. Przechodzimy, słuchajcie, do drugiej części trójpaku. Ćwiczenia w podporach. Zatrzymaj. Bardzo dobrze. Wykonujemy teraz, słuchajcie, 16 pełnych pompek. Kolana do góry. Wykonamy dwie serie 8 i 8. Tak, żeby było Wam łatwiej, żebyśmy razem mogli wykonać ćwiczenie. Uwaga, powolutku. Schodzimy. Mentalnie się już nastawiamy do pokonania 8 schodków. Uwaga, pozycja, podpór, kolana do góry, szeroko ręce i działamy. Ecz, ni, san, Shi, go, ro, sich, hacz. I siadamy. Seiza, bardzo dobrze. Rozluźnij ręce, rozluźnij szeroko. Równolegle do podłoża. Przytulamy się do siebie. Skos w dół. Przytulamy się do siebie. Skos góra. I przytulamy się do siebie. I rozluźniamy. I kolejne 8 pompeczek. Druga seria. Ustaw pozycję. Kolana w górze, proste plecy. Zaczynamy. Ecz. Ni. San. Shi. Go. Rok. Jeszcze dwa. Sicz. Ostatni. Hacz. Bardzo dobrze, super. Udało nam się, słuchajcie, pokonać czwarte ćwiczenie naszego trójpaku. Kolejne ćwiczenie będzie troszeczkę na pobudzenie oczywiście rąk, jak i oczywiście pobudzenie naszego centrum. Teraz popatrz na to ćwiczenie. 5 sekund i wchodzimy. Trzymamy pozycję do pompki. Na sygnał edge będziemy się klepać prawą, lewą ręką w brzuch. Na sygnał edge, hop, hop. I tak 16 powtórzeń. Jedna mała uwaga. W momencie klepnięcia w brzuch zrób wydech. Czyli mamy dwa klepnięcia w brzuch, dwa wydechy. Wydech, napięcie mięśni brzucha. Zaczynamy. I działamy. Pozycja, hop, edge, ni, san, shi, go, ro, sicz, hacz, kyu, ju. Jeszcze 6, edge, ni, san, shi, go. Ostatni, ro. Bardzo dobrze. Udało nam się, udało, słuchajcie. Kolejne ćwiczenie za nami. Brawo dla Was dotychczas. Pamiętajcie, że możecie sobie zawsze odtworzyć. Jeżeli dla kogoś 16 powtórzeń jest za małą ilością, możecie powtórzyć sobie trójpak. Nie ma żadnego problemu. Możecie również powtórzyć daną część, która Was w danym dniu bardziej interesuje. Czy nogi, czy brzuch, czy klatka piersiowa. Rozluźniamy. I kolejne ćwiczenie, ostatnie już z serii drugiej części trójpaku. Praca klatki piersiowej. Teraz zobaczysz, jak wygląda ćwiczenie. Uwaga, schodzimy na przedramiona, robimy tak zwane nasze krokodylki. Na sygnał H, prawa, dostaw, lewa, dostaw. I kochani, kładziemy się, robimy pozycję i zaczynamy. H, raz, dwa, trzy, cztery. Ni, san, shi, go, ro, sicz. Raz, dwa, trzy, cztery. Hacz. Raz, dwa, trzy, cztery. Q. 3, 4. Ju. Jeszcze 6. H. Nie odpuszczaj. Ni. San. Shi. Go. Ro. I siadamy. Bardzo dobrze. Super. Brawo dla Ciebie, brawo. Kciuki ode mnie dla Ciebie. Serducha wysyłam. Moje ulubione emotki nowe z Facebooka. Przytulaski. Mocno, mocno, mocno. Wysyłam do Was mnóstwo uśmiechu. Kto mnie zna, to wie, że cały czas się uśmiecham. Gratulacje. Druga część za nami. Bierzemy się, słuchajcie, za mięśnie brzucha. Kolanka do góry. Leżymy sobie swobodnie. Ręce przygotowane. Na wysokości klatki piersiowej. Na sygnał H. Spięcie do góry, dłonie nad kolana i wracamy do pozycji. Zaczynamy! Zapraszam. H. Ni. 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 H. Jeszcze 6. Ni. H. Ni. H. Ni. H. Ni. H. Jeszcze 2. Ni. H. Ni. Ostatni. H. Trzymaj, trzymaj. Ni. Puszczamy. Bardzo dobrze. Ręce połóż. Wyciągnij mostek do góry. Robimy, napinamy pośladki. Mocno, mocno do góry i puszczamy. Ho. Rozluźnij, rozluźnij. H. Do góry, do góry wyciągamy brzuch mocno. Ni. Rozluźnij. Bardzo dobrze przed nami. Słuchajcie, jazda na rowerze. Leżymy wyprostowani. Ręce za głowę, kolano podciągnięte. Na sygnał Edge pracuje prawa, lewa.
Uwaga, 10 sekund. Jeszcze rozluźnij ciało, przygotuj sylwetkę. 5 sekund. Podciągnij kolano. I kochani, zaczynamy. I działamy. H, ni, san, shi, go, rok, sich, hacz, kyu, dżu. Jeszcze 6. H, ni, san, shi, go, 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 rok. Bardzo dobrze. Udało się, kochani,
udało, zrobiliśmy kolejne ćwiczenie i zostało nam jeszcze w naszym trójpaczku ostatnie ćwiczenie na mięśnie brzucha. Bardzo dobrze i przyjdzie czas na pyszną kolację i później na dobranockę i do spanka. <laughs> Dobra, leżymy na plecach, scyzoryki, 16 powtórzeń.
Leżymy wyprostowani, ręce za siebie, na sygnał edge, nogi, głowa, ręce i opuszczamy. Krótka chwileczka przerwy. I zaczynamy, kochani, przepraszam
za krótkie wcięcie. Sensei Piotr właśnie do mnie dzwonił.
<laughs> Miał swój udział w trójpaku. Leżymy i działamy. Edge. Uwaga, ni. San. Shi. Do. Rok. Sich. Hasz. Kyu. Dżu. Jeszcze 6. Edge, nie odpuszczaj. Ni. San. Shi. Go. I ostatni. Rok.
Bardzo dobrze, kochani, gratuluję. Zaliczyliśmy trójpaczek.
Leżymy, podciągamy kolanka do klatki piersiowej. Mocno dociśnij, dociśnij. Wyprostuj nogi, ręce za siebie, rozciągnij sylwetkę.
Powolutku podnieś się do góry. Jeżeli masz jeszcze chwilę czasu, indywidualnie porozciągaj się. Ja Ci bardzo, bardzo dziękuję za to, że byłeś razem ze mną. Poćwiczyłeś trójpaka, wzmocniłeś swoją sylwetkę. Tak jak mówiłem, jeżeli Ci brakuje danej części, żeby jeszcze dopracować, powtórz sobie daną partię bądź całego trójpaczku. Życzę Wam smacznej kolacji, pięknej dobranocki, jakiegoś fajnego filmu na wieczór. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia w czwartek. Os! Dzięki, do zobaczenia. Hej, piąteczka, piąteczka, pam! Hejo!